Dobry wieczór.
Cześć Kamila, miło Cię widzieć, udało się połączyć.
Sorry. Udało się. Widziałam sygnały z systemu, ale jakoś nie dostawałam zaproszenia, więc <laughs> czekałam cierpliwie.
Próbowałam kilka razy, tam faktycznie było jakieś opóźnienie, ale już się widzimy, słyszymy wszystko.
Udało się.
Tak jest.
Technika nam dzisiaj jednak pomogła.
Tak jest.
<laughs> Bardzo, bardzo się cieszę, że, że znowu się widzimy. Minęło od naszego poprzedniego spotkania dwa tygodnie. Może przypomnijmy, czego dotyczą nasze, nasze live'y.
Tak, no więc y, cieszymy się, <laughs> że możemy ten wieczór spędzić z Wami i co? Y, to są takie spotkania motywacyjne. Opieramy się na książce y, How Women Rise, tak, który został ten tytuł angielski i mówimy o tym, jak nie podcinać sobie skrzydeł, jak nie sabotować siebie samych tak naprawdę i po prostu jak, cóż, no, jak starać się osiągać sukces. <laughs> Dla każdego zdefiniowany, zdefiniowany inaczej. I co no? Zachęcamy też, żeby starać się zauważyć te nawyki, które nas mogą blokować w drodze do jakiejkolwiek zmiany, awansu, nowej pracy, czy właśnie sukcesu. Jak sobie tam to definiujemy. No chyba tak w skrócie można powiedzieć, nie? <laughs>
I tak, i wcześniej wymieniłyśmy, że takich nawyków jest charakterystycznych dla kobiet jest dwanaście i dzisiaj zajmiemy się jednym z nich, ale może zanim do tego przystąpimy, to się przedstawimy. Ja się nazywam Kamila Konopka. Spotkałyśmy się z Gosią na studiach coachingu i od tego czasu mamy ze sobą po drodze, tak bym to ujęła. I bardzo się z tego cieszę. Ja jestem coachem, który wspiera młodych liderów na, we wzmacnianiu kompetencji liderskich i, i w komunikacji. Gosia.
Tak, ja, ja nazywam się Małgorzata Jędrzejczyk, spotkałam się właśnie z Kamilą na studiach i ja pracuję głównie z kobietami. Trochę je motywuję, inspiruję do działania. Zachęcam, tak żeby miały odwagę coś zmienić, więc te live'y mi są bardzo po drodze, <laughs> są bardzo no, zgodne z tym, co robię na co dzień, może tak.
Tak, i tworzymy razem tutaj taką przestrzeń, która, która mam nadzieję zachęca też do refleksji i, i do świadomego budowania swojej kariery. Świadomego, czyli zastanawiania się, co mi służy, a co, czego być może należałoby się pozbyć.
Tak.
To do rzeczy. Co dzisiaj mamy na tapecie?
Dzisiaj na tapecie konkretnie mamy pierwszy przykład, pierwszy ten nawyk taki, który wymieniają autorzy. I co to jest? To chodzi o niechęć do chwalenia się swoimi osiągnięciami, tak w skrócie można powiedzieć, co jest charakterystyczne dla kobiet. Tak jedno zdanie.
No tak.
Oczywiście bardzo często to powtarzamy, że każdy jest indywidualnością, tak? I, i to, że, że ktoś nie ma, powiedzmy, tego nawyku i nie strzela sobie w ten sposób kolano, to super, gratulujemy. My zachęcamy do tego, żeby się przyjrzeć, jeżeli nam jakoś ten rozwój kariery nie idzie w zgodzie z naszymi planami, żeby się zastanowić, czy na przykład to nie jest tych, jeden z tych nawyków, który być może nas blokuje.
Tak, no autorzy, wiadomo, oni opierają się na swoim dużym doświadczeniu, są coachowie wieloletni, z dużym, bardzo dużym doświadczeniem. Natomiast no faktycznie wszystko jest indywidualne, ale jednak jest tak trochę, że te kobiety mimo wszystko, mimo tego, że są takimi perfekcjonistkami, że to wszystko, co robią, przeważnie jest dopracowane, no to nie chwalą się tymi osiągnięciami, nie doceniają siebie. No dlaczego tak jest?
No skąd się to bierze? No ja, ja, oprócz tego, że na pewno są przeprowadzane badania i, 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 i wszyscy, którzy się tym tematem zajmują, to mogą powiedzieć, jak to statystycznie wygląda.
No właśnie. Mhm.
I jedno, jedną z przyczyn jest taka, że bierzemy też świat trochę czarno-biało, tak? Albo mamy przekonanie, ok, jeżeli ktoś odnosi sukces, no to jest jakimś nadętym osobnikiem, który się chwali na prawo i lewo, tak? I to może być jeden, jeden z przykładów. A dobrze wiemy, że pomiędzy właśnie byciem nadętym i niefajnym człowiekiem, a kimś, kto jest własnym ambasadorem, no to jest dużo, dużo przestrzeni między, między tymi, nie chcę powiedzieć skrajnościami, bo bycie ambasadorem jest właśnie pośrodku, tak? Ale właśnie to bycie swoim ambasadorem jest dokładnie pośrodku pomiędzy byciem nadętym samochwałą, a, a kimś, kto, kto po prostu, nie wiem, kryje się w, za plecami innych pomimo wykonanej pracy na przykład, tak? Czyli te, pomiędzy tymi dwiema skrajnościami jest zdrowy rozsądek i dbałość o swój <laughs> własny interes.
Tak, jest taki złoty,
Zwłaszcza jeżeli się pracuje na, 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 swój, na swój rachunek i jest się osobą kompetentną, prawda?
tak, tak, to jest taki zło, złoty środek, nie? No, no, żadna skrajność nie jest dobra, wiadomo, że to nie, nie trąbi się o swoich sukcesach. No to też ma oczywiście, tak jak wszystko, albo prawie wszystko, ma to związek z poczuciem własnej wartości, bo też kobiety mają problem, żeby przyjmować komplementy. To przeważnie nie umieją nic powiedzieć, zamiast powiedzieć proste dziękuję.
Mm.
No i to się z tym wiąże, prawda, że ta niechęć do, nawet nie do chwalenia się, tylko tu, tu nawet chodzi o przyznawanie się do własnych osiągnięć, do wylistowania ich po prostu, żeby ktoś wiedział. To nawet nie chodzi o to, żeby poczuć się lepiej. Znaczy chodzi o to, żeby po prostu mieć taką, no taką szczerość w tym wszystkim, taką szczerą dumę z tego, co się zrobiło dobrze, bez takiego właśnie, bez zadęcia. No właśnie, no i to by było chyba...
Ale też bez fałszywej skromności, prawda?
Tak, tak, no dokładnie, dokładnie.
Bo to bo, bo yy, czasami się, mam wrażenie, że często się stosuje taki zabieg językowy, yy, udało się nam, albo udało się mi to zrobić.
Tak.
No po prostu bez planowania, bez, bez samo się zrobiło, <laughs> udało się.
Nie. Nie, nie. Tak, nawet
Zrobiłam to, po prostu to zrobiłam, tak?
tak.
I jestem w tym dobra.
Zrobiłam, zrobiłeś, a nie, udało się. No ludziom się nic nie udaje, to nawet cytat Walkiewicza, nie? Że ludziom się nigdy nic nie udaje. Tak zawsze zrobiłeś coś, wykonałeś, tam zdałeś maturę, zdałeś egzamin, nie? To już takie właśnie.
I brawo, i brawo, należy sobie też gratulować, prawda?
I brawo. Tak.
Ja jeszcze, jak przygotowywałyśmy dzisiejsze spotkanie, to ja jeszcze nawiązałam do, do naszej polskiej kultury. Nie wiem, czy, czy, czy w sposób uzasadniony, czy nie, ale szczerze mówiąc, ja wychowałam się na, na, na kulcie bajek Brzechwy, które sama namiętnie czytałam swoim dzieciom, <laughs> ale, ale coraz częściej tak krytycznie podchodzę do, do tych wierszyków.
Mhm.
I jednym z tych wierszyków jest bodajże Samochwała, jeżeli dobrze pamiętam ten tytuł, prawda?
Tak.
Jedna wielka krytyka samochwały, no już pomijam, że to samochwała, a nie samochwał. <laughs> Ale jeżeli takie wierszyki się czytało, czytało w dzieciństwie, no to coś tam nam się jednak za, w głowach mm, zarejestrowało, tak? Żeby być skromną, żeby się nie chwalić i czekać, aż inni z nas znajdą.
Tak, no właśnie. No i to są potem te przekonania, które wychodzą między innymi na, na sesjach coachingowych już, żeby tylko na coachingowych, a nie gdzieś tam na psychoterapeutycznych. Nie, no ale właśnie coś w tym jest, to jeszcze tak nieświadomie zupełnie, a, a jednak no właśnie, to się wszystko zmieniło i tak, tego wiesz, tak dokładnie pamiętam. Wiadomo, to nie chodzi o to, że chodzę i mówię, że jestem lepsza od y, innych, no ale to faktycznie potrafi namieszać w głowie, nie?
Bo nie chodzi wcale o porównywanie się. Jeżeli się porównujemy, to ze sobą, tak?
Nie chodzi.
Z tym, co, co, co potrafiliśmy, co robiliśmy wcześniej. I to nie tylko kobiet dotyczy, ale, ale mężczyzn też, prawda? Porównujemy się z sobą. Ja myślę, że w męskim świecie jest dużo takich porównań. Pewnie tyle samo, co i w kobiecym.
No ale widzisz, ale przynajmniej oni się umieją przyznawać do swoich osiągnięć, im jest łatwiej, nie? O, oni by...
Chociaż może być też skrajna, przeciwna sytuacja, prawda?
To, to tak, no to też autorzy piszą, że dla mężczyzn są szkolenia, jak, jak doceniać, jak zauważać to, co osiągnęli inni. No ale o tym będzie za chwilę jeszcze, nie? No ale, ale faktycznie Jeśli mowa jest o jakimś awansie czy zdobyciu innej pracy, no to ta kobieca wersja <laughs> nawyku jest bardziej ograniczająca, tak mi się wydaje, że no, no facet nie będzie miał problemu, a jednak kobieta tak, no bo właśnie jeśli ona będzie miała problem, żeby w ogóle zacząć pracować, żeby przyznawać się do własnych osiągnięć, no to wiesz, no awans jej przeleci koło nosa, pracy nie będzie miała, tak? No będzie po prostu jej trudniej.
No tak, bo jeżeli jesteśmy, jeżeli mamy wybór między osobą, która mają podobne kompetencje, to, to wybieramy taką osobę, która jest pewna siebie, tak? No, jeżeli ty nie, nie, nie stoisz, nie, nie jesteś swoim ambasadorem, no to <laughs> przepraszam, ale kto będzie, tak? I, i mówię to w taki trochę sposób, nie, no, to, no, to trochę boli, biorąc pod uwagę, jak czasami byłyśmy wychowywane, prawda?
Mm.
Trochę, trochę inaczej właśnie czekając, że, że ktoś na co doceni, ale po prostu bierzmy życie w swoje ręce i, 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 i przynajmniej, przynajmniej, przynajmniej <laughs> doceniajmy to, co osiągnęłyśmy, co potrafimy dostarczyć i podstaw, przedstawmy to w takim świetle po prostu um, korzystnym dla nas, prawda?
No zdecydowanie, no bo nikt nas nie doceni, no to, to wiesz, to, to właśnie ta pewność trochę wpływa też na to, jak się wygląda. Ja już nie będę wracać do tego wystąpienia TEDxu Amy Cuddy, tak? No ale to wszystko się wiąże, to gdzieś tam wszystko się wiąże, jak jesteśmy postrzegane i w rezultacie co możemy osiągnąć, czego nie możemy. Nie?
Mhm. I jeszcze to trochę może <laughs> być też bolesne, bo takie spostrzeżenie autorów tej książki, że no to, to może też wynikać taki, takim z chęci pozostawania w strefie komfortu, tak? No ja może pracy nie dostałam, ale on to był taki chwalipięta, no to ja jestem lepsza, tak?
Mhm.
No taka, taka wersja wydarzeń też jest teoretycznie możliwa, więc no być może to tak wbrew pozorom jest temat do zaadresowania.
Dokładnie, ale też z drugiej strony, tak jak autorzy cytują, czy to nie, nie wiem, czy to autorzy, że dopasowuje się swoje zachowanie do oczekiwań tej grupy odniesienia, tak? Co ty, za, co ty zanotowałaś um, przez Roosevelta Thomasa, tak? Takie stwierdzenia i to się trochę tyczy bardziej kobiet, mam wrażenie, no bo one się lubią identyfikować z tą grupą, boją się wyjść przed szereg, boją się zrobić coś, co będzie postrzegane, no właśnie, co będzie źle postrzegane. No ale tu właśnie wchodzi ta odwaga, tak? <laughs> Którą, którą ja uwielbiam, że no jednak, jednak trzeba zrobić ten krok naprzód, jednak musisz to, to ja nie lubię tego słowa, ale czasami właśnie musisz coś zrobić.
Dla siebie.
Dla siebie, tak? Musisz mieć tą odwagę, żeby jak gdyby nawet nie wyjść przed szereg, wyjść jak gdyby trochę poza siebie i mieć tą odwagę, że okej, to się komuś może nie spodobać, możesz być nielubianą, może to, może tamto, no ale tak bądźmy szczere, no, gdyby kobiety w przeszłości nie, nie robiły takich kroków, no to teraz um, nie byłybyśmy nawet w tym miejscu, w którym jesteśmy, znaczy my chcemy oczywiście więcej, <laughs> tak, bo się da, ale, ale i tak już dużo zostało zrobione, więc jednak były te kobiety, które miały odwagę, były te, były te kobiety, które miały, no właśnie, miały w sobie na tyle takiej silnej woli, że no wyszły przed ten szereg i nie bały się oceny, nie bały się tego, że ktoś powie, o, tam nie jest skromna, prawda, że od kobiety się wymaga, że jest skromna.
Mm.
Tak więc, także tak to, tak to też, nie? Można, można traktować, że jednak bez odwagi, bez takiej, bez takiego zaryzykowania mimo wszystko, patrzenie na oczekiwania innych, czy patrzenie na oczekiwania grup mało kiedy dobrze się kończy.
To jest, to jest prawda. Gdyby, gdyby wcześniej wszyscy spełniali oczekiwania tych, tych grup odniesienia, czy grup, z, z którymi się identyfikujemy, no to spełnialibyśmy też scenariusze tych grup, a nie, a nie własne, prawda? A my, no my mamy ten, jako coachki <laughs> zachęcamy do brania życia w swoje ręce. Ja myślę, że warto jest przytoczyć przypadek takiej, który jest w tej książce przedstawiony, dziewczyny, która, albo kobiety, która współorganizowała wydarzenie i to było wydarzenie bodajże charytatywne. To były dwie organizacje, z jednej strony była kobieta, z drugiej strony mężczyzna i to byli partnerami. Impreza była udana na tyle, że wzbudziła zainteresowanie prasy. No i potem dziennikarz się z panią kontaktuje, prosi o wypowiedź i pani gro czasu poświęciła na wychwalanie partnera, który był świetnym współpracownikiem.
Mhm.
No i głównie, głównie na tym się skupiła, prawda? I, no i co się wydarzyło potem?
No właśnie, zanim, zanim przejdę dalej, to cześć Edyta, miło mi cię, miło mi, miło, miło nam <laughs> cię widzieć. To jest bardzo dobry przykład, bardzo mi się podobał, że widzisz, ona liczyła na to, że on się odwdzięczy, zrobi to samo, że on też wtedy powie, a no tak, ale tutaj to wydarzenie było współorganizowane i um, o, Ami też, to, to, to była właśnie Ami i mnie też miała tutaj swoje właśnie osiągnięcia, no ale tak się nie stało, no bo mężczyźni nie mają takiego systemu. I teraz co się okazało, że um, Tak naprawdę na poziomie medialnym takiego odbioru wyszło na to, że to ten mężczyzna zrobił większość pracy, że na niego spadło jak gdyby te całe laury, te całe pochwały, a ta kobieta była po prostu mm, taka niezauważona, tak? No, ta, ta atencja, która popłynęła w jej kierunku, nie była duża. No i to było tylko dlatego, że nie miała odwagi um, po prostu opowiedzieć o tym, co zrobiła. No bo oczywiście ten mężczyzna miał swoje sukcesy, oni współpracowali, oboje byli bardzo dobrzy, tylko po prostu um, cała, cała jak gdyby waga um, tego wszystkiego, um, gdyby to było na ten, na informowaniu, tak, na informowaniu tej całej opinii publicznej, tych wszystkich, jak to jak naprawdę wyglądało. No i, i ona tutaj po prostu poległa, no dlatego, że po prostu to było zgodne jak gdyby z jej stylem wychowania i po prostu z tym, jak żyje. No i temu mężczyźnie nawet nie przyszło do głowy, że ona może nie opowiedzieć o swoich osiągnięciach, tak? Więc
No bo miała swoje pięć minut rozmowy umowne z, w rozmowach z dziennikarzem, prawda?
no tak, tak. I, i ogólnie tam też chodziło o to, że ta organizacja, dla której pracowała ta kobieta, no generalnie nie była zadowolona z tego, dlatego że no też przez to, że ona nie skierowała na siebie tej uwagi, to się odbiło na organizację.
No właśnie.
No właśnie to jest też to, o czym tak można wspomnieć, że od pewnego momentu, jeśli kobiety piastują jakieś stanowiska wyższe, czy w ogóle w jakichś firmach, no to to, jak traktują siebie, trochę rzutuje na to, jak odbierana jest cała firma, więc one muszą dbać, są ambasadorkami firmy, to już ja nie wiem w tym momencie, co jest ważniejsze.
Mm. Mm.
No, potem ta Ami uznała oczywiście, że, że to był taki zimny prysznic, nie? Że powinna być swoją ambasadorką bardziej dla siebie samej, ale też dla firmy, czy organizacji, którą reprezentuje. Więc to jej trochę dało, też to, to jej trochę dało no tak do, do, do myślenia. No i, i co? I potem zaczęła od...
Ale popatrz, zwróć uwagę jeszcze, a, a, przepraszam, że ci wchodzę w słowo, bo to też jest ważne, bo jeżeli jesteśmy liderkami, to jeszcze są zespoły, tak?
No. Nie, nie. Tak.
Czyli w tym momencie nie dość, że, że, że reprezentuję firmę, to co z, z pracą tych ludzi, którzy dokładali się do, do tych efektów, prawda?
Firma. No tak, dokładnie, czyli to jest nawet jeszcze, masz rację, nie, nie wspomniałam o tym, firma firmą, zespół, no i jednostka, nie, jako jednostka, więc tu, tu jest trochę roboty. No i wtedy właśnie Tami zaczęła nad sobą bardziej pracować i, i co? I zaczęło się od mm, takich podstaw, od po prostu przyjmowania podziękowań, tak, i yy, nawet od, po, znaczy od, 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 przyjmowa- od dziękowania za komplementy, takich zupełnych podstaw, nie?
Od przyjmowania gratulacji. Tak. Tak.
No i, i tyle. I już nie pamiętam tam dalej, jak to się skończyło, co oni tam piszą, już nie... nie.
Tak, to, to generalnie sprowadza się do tego, że, że trzeba zacząć od, od tych najprostszych spraw, po prostu zamiast szukać y, y,
Tyle, nie?
Dlaczego się udało? <laughs> Po prostu podziękować i, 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 i super, że, że potrafimy dostarczyć wyniki i, i należą nam się brawa, tak?
Tyle. I tyle.
I powinniśmy sami sobie też, sami sobie też gratulować przede wszystkim, bo, bo to też jest ważne, tak? Chociażby popatrząc, patrząc w lustro, można to zastosować jakkolwiek. Ważne, żeby sobie gratulować, tak? Efektów pracy.
No tak, tak. Tak, i to jest o tyle bolesne, i to jest o tyle bolesne, że faktycznie mężczyźni, którzy nawet mają te mniejsze, mniejsze mm, kwalifikacje, oni się potrafią lepiej sprzedać, nie mają z tym żadnego problemu i generalnie naprawdę y, dużo na tym zyskują. Zupełnie niepotrzebnie kobiety tracą, naprawdę, bo, bo nic im nie brakuje, niczego im nie brakuje. Może właśnie takiej, no właśnie takiego poczucia, żeby, no żeby jednak być bardziej swoją ambasadorką, nie? Tak jak, no, tak jak Coca-Cola. Oni nie, nie porównują, Coca-Cola nie porównuje się do Pepsi, tylko twierdzi, że jest najlepsza, prawda? I to wystarczy. Nie musimy się porównywać do kogoś, udowadniać, że jestem, wiesz, że jestem lepsza. Wystarczy docenić to, co ja robię, no bo to już i tak jest na pewno bardzo, bardzo dużo.
Czasami pomaga trochę takie myślenie marketingowe, chociaż ja, ja osobiście podchodzę do tego z rezerwą, żeby traktować się jak produkt, ale jeżeli ci to ułatwi myślenie, no to okej, to spróbuj się potraktować jak, jak produkt, który potrzebuje marketingu. No, i, i ja, ja bardziej idę w kierunku poczucia własnej wartości, tak? Ja wolę pracować na tym wnętrzu.
Ja też bym w to poszła, nie? Że jesteś, że jesteś wystarczająco już nie dokopuj sobie, bo przeważnie to już pewnie nieraz zrobili inni <laughs> przez lata, chociażby takimi wierszykami, których słuchałaś w dzieciństwie. Tylko właśnie zobacz, co możesz zrobić z tym, co masz, nie? No.
No i przede wszystkim należy się pozbyć takiego czarnego, czarno-białego widzenia, że jeżeli sukces, to, to, to jestem niefajna albo jestem zbyt ambitna, to żeby sobie też nie tworzyć takiego obrazu, który, który jest, który nam po prostu nie służy.
Tak, bo, no bo t- tak jak powiedziałaś, nie? Między tymi skrajnościami jest naprawdę mnóstwo przestrzeni i to nie jest tak, że jestem takim umęczonym cierpiętnikiem, któremu się nigdy nic nie udaje. I to też nie jest tak, że jestem taką samochwałą, która wszystko wie zawsze najlepiej. Naprawdę da się taki złoty środek um, uzyskać, no i to już ci może dużo, <laughs> dużo pomóc.
A co byśmy podpowiedziały takim osobom, które jednak jeszcze nie potrafią, no nie chcę powiedzieć chwalić się, ale nie potrafią powiedzieć w taki sposób z dumą powiedzieć o swoich osiągnięciach. Co możemy takim osobom podpowiedzieć na początek, oprócz tego, że jeżeli ktoś nas pochwali albo pochwali pracę, bo nie chodzi o to, że nas chwali, chwali, gratuluje nam wykonanej pracy. Co jeszcze może taka osoba zrobić, jeżeli no nie ma odwagi na forum opowiadać o sobie albo
Wiesz co, no jeśli, jeśli pracuje w firmie, jeśli są jakieś spotkania, jeśli ma, wiesz, jeśli, jeśli zasobem tej osoby, tak z coachingowego punktu widzenia są jacyś znajomi, współpracownicy, poprosić na przykład na spotkaniu, żeby oni trochę przejęli pałeczkę i po prostu wymienili osiągnięcia albo mm, opowiedzieli o jakimś sukcesie tej osoby. Nie? No to się da zrobić. Po prostu trochę odda- oddać głos komuś innemu, żeby powiedział coś w naszym imieniu. To jest
Można to oczywiście wesprzeć takim <clears throat> dodatkową informacją, że ćwiczę nowy, nowy typ zachowania, nowy, nowy sposób zachowania i taki kontekst, w którym kogoś poprosimy, no na pewno mamy kogoś, jakąś bratnią duszę, z którą możemy zacząć współpracować i wykonać w tym kierunku chociażby ten jeden krok, żeby, żeby wzmocnić obecność i, i żeby pokazać, że ja jestem, ja istnieję i ja stoję za sobą, tak?
na przykład.
Jestem swoją własną ambasadorką.
Tak, to, to jest taki właśnie taki krok, no, jak, jak ktoś pracuje w firmie, jak ktoś ma taką możliwość, a jeśli nie, to ja, mm, jeśli to jest niemożliwe albo ktoś chce czegoś więcej, to wiesz, ja bym zaczęła jednak od tych takich małych kroków. Nawet jak w przypadku tej Ami, nie, że przyjmij jakiś komplement po prostu z radością, nie, nie mów, a to wiesz, udało się, <laughs> po co sobie ujmować, nie? Zacznij pracować takimi małymi krokami, nad takimi małymi nawykami, które właśnie mogą ci pomóc bardziej tak na takim ogólnym poziomie poczucia własnej wartości, bo to się wszystko z tym wiąże po prostu, nie? I, i małymi krokami do przodu. No i nie wymagać od siebie za dużo <laughs> od razu, bo no czasami trudno te nawyki, trudno te przekonania, które tam gromadzimy od kilkudziesięciu czasami lat, tak nagle zmienić. Nie? Więc moim zdaniem to nie zawsze się da. Nawet jak jesteś tego świadoma, to, to po prostu lecisz na autopilocie.
Czyli być swoją ambasadorką, być swoją, swoją przyjaciółką, także <laughs>
Nie dowalać sobie bardziej, nie dowalać sobie bardziej niż, niż, niż.
i, i nie mówić, że to nic takiego, co się zrobiło, tak?
O,
<laughs> Tak, ja myślę, że bo to jest takie ważne, pewne rzeczy, które lubimy robić, które nam wychodzą dobrze, to nam się wydaje, że wszyscy, wszyscy to potrafią, tak?
że się udało. Mhm. Mhm.
I, i mówienie, lekceważenie tego, a każdy by to zrobił, no to, to nie ten kierunek. Bezpiecznie jest powiedzieć dla siebie, bezpiecznie dla, dla swojego wizerunku. Dziękuję. Też jestem zadowolona.
Tak, tak.
Albo cokolwiek innego takiego dobrego. Tak, angażowałam się. Zajęło mi to trochę czasu, planowanie, no cokolwiek, coś dobrego na swój, na swój temat, tak jakby się mówiło, chciałoby się powiedzieć coś dobrego swojej przyjaciółce.
Tak jest. No i żeby to weszło w krew powoli, <laughs> codziennie, no i wtedy się...
Może szybko, <laughs> może oczywiście szybko.
No.
E, ja myślę, że hmm, chyba osiągnęłyśmy końcówkę naszego spotkania.
Tyle i co jeszcze? Chyba, chyba tyle, nie?
Oczywiście zapraszamy wszystkich do tego, żeby się z nami kontaktować. Jeżeli macie, znacie kogoś, kto, kto potrzebuje tych informacji, którymi tutaj się dzielimy, dawajcie znać. Wracajcie do nas z komentarzami, z pytaniami. A my wrócimy za dwa tygodnie.
I za dwa tygodnie przyjrzymy się drugiemu nawykowi, który bardzo wiąże się chyba z tym, a jest nim oczekiwanie, że inni dostrzegą naszą pracę i nagrodzą ją adekwatnie, po prostu. No i powiemy, dlaczego nie tędy droga i dlaczego to może być nawyk po prostu ograniczający. I chyba tyle na dzisiaj. <laughs> Chyba tyle na dzisiaj.
Dziękuję bardzo za dzisiejszy wieczór. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo, dziękujemy wszystkim i do zobaczenia za
Do zobaczenia za dwa tygodnie. To chyba będzie już marzec.
Pa, pa. szóstego marca, tak.
<laughs> szóstego marca.
<laughs> Pa, cześć.
Do zobaczenia. Pa.